Pracuję jako portier w starej kamienicy na Kazimierzu od 5 lat. Tej zimowej nocy w budynku z 1920 roku zobaczyłem coś przez okno portierki, co sprawiło, że następnego dnia rano złożyłem wypowiedzenie. I nigdy więcej nie wróciłem do tego budynku. Nazywam się Marek i mam 38 lat. Pracuję jako nocny portier w przedwojennej kamienicy przy ulicy Józefa na krakowskim Kazimierzu. To była dobra praca, spokojna, zwłaszcza nocą. Moja zmiana zaczynała się o 22 i kończyła o 6 rano. 8 godzin w małej portiernia na parterze, tuż przy głównym wejściu. Budynek ma 5 pięter, 24 mieszkania, stare drewniane schody i windę z 1930 roku. Taka klatka z metalową kratą. Hałaśliwa, wolna, ale wciąż działa. Moje obowiązki? Proste. Pilnować wejścia, odbierać telefony do domofonu, sprawdzać piwnicę i kotłownię co 2 godziny, zapisywać wszystko w książce dyżurów. Czasem ktoś wraca późno, otworzę bramę. Czasem ktoś coś zgubi, pomogę szukać. Nic specjalnego. Większość nocy spędzałem w portiernia, czytając książki albo oglądając seriale na laptopie. Kawa, kanapki, spokój. W zimie ciepło, latem chłodno. Mogłem nawet się zdrzemnąć między obchodami. Mieszkańcy? W porządku. Starsi ludzie, kilka młodych par, studenci na pierwszym piętrze. Wszyscy znali moje imię, czasem przynosili ciasto na święta. Nikt nie robił problemów. Teraz o samym budynku. Kamienica przy Józefa została zbudowana w 1920 roku. 4 kondygnacje mieszkalne plus parter. Grube ściany, wysokie sufity, sztukaterie na klatce schodowej. Przedwojenna robota, solidna. Podwórko wewnętrzne z kilkoma drzewami, stare żeliwne balustrady, drewniane okiennice. W piwnicy kotłownia, pralnie, komórki lokatorskie. Wilgotno tam zawsze, nawet latem. Zapach stęchlizny i oleju opałowego. Rury biegną pod sufitem, stare, czasem kapią. Trzeba uważać na głowę, bo niektóre wiszą nisko. Ta noc, o której opowiadam, była w środku stycznia. Mróz na zewnątrz, może minus 12 stopni. Śnieg leżał już od tygodnia. O 22 zacząłem zmianę jak zwykle. Sprawdziłem książkę dyżurów z poprzedniej nocy. Kamil nic specjalnego nie zapisał. Zaparzyłem kawę, usiadłem przy małym biurku w portiernia. Przez okno widziałem wejście główne i fragment ulicy Józefa. Mało ludzi o tej porze. Kazimierz zimą, w tygodniu, jest pusty po 20. Czasem przejdzie ktoś z psa, czasem taksówka. Spokój. Pierwszą godzinę czytałem. Druga w nocy przyszła pani Kowalska z czwartego piętra. Wracała od córki. Otworzyłem jej bramę, pogadaliśmy chwilę o pogodzie. Normalka. O wpół do trzeciej zrobiłem pierwszy obchód. Sprawdziłem klatki schodowe, wszystkie piętra. Cisza. Winda stała na parterze, gdzie zawsze. W piwnicy sprawdziłem kotłownię. Temperatura w normie, 22 stopnie w kotłowni. Rury gorące. Wszystko działało. Wróciłem do portierki, zapisałem obchód w książce. 2:30, bez uwag. Usiadłem z powrotem przy biurku. I wtedy, około trzeciej nad ranem, usłyszałem pierwszy dziwny dźwięk. Ale to, co usłyszałem chwilę później, sprawiło, że zrozumiałem, tej nocy wszystko będzie inaczej. To był dźwięk windy. Metaliczny zgrzyt, kiedy klatka rusza z miejsca. Znam ten dźwięk doskonale. Słyszałem go setki razy.
Ale teraz było 3:00 nad ranem i nikt nie powinien jeździć windą. Wstałem od biurku i wyszedłem z portierki na klatkę schodową. Cisza. Patrzyłem na windę. Stała na parterze, dokładnie tam, gdzie ją zostawiłem. Drzwi klatki zamknięte, wnętrze puste. Nikogo. Kurczę, pomyślałem. Może coś mi się wydawało. Wróciłem do portierki. Usiadłem. Wypiłem łyk kawy, już zimnej. Spojrzałem na zegarek. 3:07 i wtedy usłyszałem to ponownie. Tym razem wyraźnie. Winda ruszyła. Słyszałem stary silnik, charakterystyczny hałas lin, zgrzyt mechanizmu. Ktoś jechał windą w górę. Wyszedłem szybko na korytarz. Patrzyłem, jak klatka powoli jedzie w górę. Przez metalową kratę widziałem puste wnętrze, żadnego człowieka. Winda jechała sama. Zatrzymała się na trzecim piętrze. Stanęła tam, silnik ucichł. Stałem na parterze i patrzyłem w górę na ciemną klatkę schodową. Tylko jedna żarówka się świeciła, na drugim piętrze. Reszta w cieniu. No dobra, pomyślałem. Stary mechanizm, czasem się zacina, czasem sam rusza. Technika z lat 30., nic dziwnego, ale nigdy wcześniej to się nie zdarzyło. Wszedłem po schodach na trzecie piętro. Drewniane stopnie skrzypiały pod butami. W budynku panowała absolutna cisza. Wszyscy mieszkańcy spali. Doszedłem na trzecie piętro. Winda stała przede mną, drzwi klatki zamknięte, wnętrze puste. Dotknąłem metalowej kraty, zimna. Sprawdziłem panel z przyciskami. Stary, mosiężny, wytarty. Żaden przycisk nie był wciśnięty. Nie świeciła się żadna lampka. Normalnie, kiedy ktoś wzywa windę, zapala się kontrolka. Teraz wszystko było ciemne. Coś było nie tak. Zszedłem z powrotem na parter, wróciłem do portierki. Zapisałem w książce dyżurów 3:15. Winda uruchomiła się sama, sprawdzić rano z konserwatorem. Usiadłem przy biurku. Ręce lekko mi drżały, ale pewnie od zimna albo od kawy. Minęło może 10 minut. Siedziałem i patrzyłem przez okno na pustą ulicę. Śnieg lekko padał. Żadnego ruchu. I wtedy zadzwonił domofon. Ostry, przenikliwy dźwięk rozległ się w ciszy. Podskoczyłem na krześle. Spojrzałem na panel domofonu. Stary system z lat 80. 24 przyciski, po jednym na każde mieszkanie. Jeden z nich świecił się na czerwono. Mieszkanie numer 17. Trzecie piętro. To mieszkanie było puste. Opuszczone od 3 lat. Stara pani Grabowska tam mieszkała. Zmarła w 1922 roku. Rodzina wyprowadzała się powoli. Ostatnie rzeczy zabrali 2 lata temu. Od tamtej pory nikt tam nie mieszka. Właściciel chce sprzedać, ale nie może znaleźć kupca. Domofon dzwonił dalej. Naciskałem przycisk, by odebrać. Cisza w słuchawce. Żadnego głosu, żadnego szumu, żadnego oddechu. Po prostu cisza. Martwa linia. Halo? Powiedziałem, kto tam jest? Nic. Tylko cicha linia i lekki szum. Rozłączyłem się. Przycisk mieszkania numer 17 zgasł. Domofon ucichł. Siedziałem i patrzyłem na panel. Serce biło mi szybciej niż powinno. Może jakieś zwarcie, pomyślałem. Stary system, przedpotopowa instalacja. Czasem się coś psuje, ale nigdy wcześniej to się nie zdarzyło. Minęła minuta, 2, 5. Siedziałem w ciszy i czekałem. Na co? Nie wiem. Po prostu czekałem.
I wtedy usłyszałem kroki. Na klatce schodowej. Powolne, miarowe kroki. Ktoś szedł w dół, z góry, może z trzeciego albo czwartego piętra. Stare drewniane schody skrzypiały pod ciężarem kroków. Wyszedłem z portierki. Patrzyłem w górę, na ciemną klatkę schodową. Kroki zbliżały się. Drugie piętro, pierwsze piętro, coraz bliżej. I nagle ucichły. Stałem na parterze i patrzyłem w górę. Nikogo. Cisza. Tylko słaby blask żarówki na drugim piętrze rzucał cienie na ściany. Halo? Zawołałem. Jest tam kto? Mój głos odbił się echem od ścian i ucichł. Nikt nie odpowiedział. Wróciłem do portierki, ale nie usiadłem. Stałem przy oknie i patrzyłem na korytarz. Ręce mi drżały. Tym razem na pewno nie od zimna. Myślałem, że to był koniec, że to wszystko. Zepsuta winda, zwarcie w domofonie, moja wyobraźnia. Ale to był dopiero początek. Zostałem w portiernia, ale nie mogłem usiedzieć w miejscu. Chodziłem tam i z powrotem, małe 3 metry na 2. Patrzyłem raz na korytarz, raz przez okno na ulicę. 3:40 nad ranem, jeszcze 2 godziny do następnego obchodu. Postanowiłem zrobić sobie mocną kawę. Włączyłem czajnik elektryczny, wyjąłem kubek, ręce wciąż lekko mi drżały. No weź się w garść, Marek, pomyślałem. To tylko stary budynek. Stare budynki hałasują, instalacje się psują, nic nadzwyczajnego. Czajnik zaczął szumieć. Patrzyłem przez okno portierki na klatkę schodową. Wszystko spokojne. Winda stała na parterze. Cisza. I wtedy zgasło światło. Cały korytarz pogrążył się w ciemności. Kompletnej, gęstej ciemności. Tylko w portiernia wciąż się świeciło, mała lampka na biurku. Przez okno widziałem czarną ścianę tam, gdzie powinna być klatka schodowa. Kurwa, wyszeptałem. Korki. Wyszedłem na korytarz z małą latarką, którą zawsze nosiłem przy pasku. Skierowałem światło w górę. Całkowita ciemność. Żadnej żarówki się nie świeciła. Ani na pierwszym, ani na drugim, ani na trzecim piętrze. Wszystko zgasło. Skrzynka z bezpiecznikami była w piwnicy. Musiałem iść tam w nocy, w ciemności. Świetnie. Wziąłem większą latarkę z portierki, mocną, ledową. Sprawdziłem baterię. Pełne. Włożyłem klucze od piwnicy do kieszeni. Wyszedłem z portierki. Na klatce schodowej panowała absolutna cisza. Nawet te normalne odgłosy starego budynku, trzaski rur, szelest wiatru w oknach, wszystko ucichło. Jakby budynek wstrzymał oddech. Drzwi do piwnicy były przy schodach, z boku. Ciężkie, drewniane, przedwojenne. Otworzyłem je kluczem. Skrzypnęły głośno. Za drzwiami betonowe schody w dół, strome, wąskie. Skierowałem latarkę. Wiązka światła wpadła w ciemność, oświetlając wilgotne ściany. Zszedłem powoli. Każdy krok odbijał się echem. Zimno uderzyło mnie od razu. W piwnicy było pewnie kilka stopni, czułem to przez kurtkę. Zapach stęchlizny i oleju był mocniejszy niż zwykle. Piwnica to długi korytarz z pomieszczeniami po obu stronach. Komórki lokatorskie, pralnie, kotłownia na końcu. Ściany z cegły, sufit niski, rury biegną pod sufitem.
Miejscami woda kapie ze złączy. Szedłem korytarzem, świecąc latarką przed siebie. Moje kroki odbijały się echem od ścian. Minąłem pierwsze komórki. Drzwi zamknięte na kłódki, pamiątki po lokatorach, stare meble, kartony. Nic niezwykłego. Skrzynka z bezpiecznikami była przy kotłowni. Dotarłem tam i otworzyłem metalową szafkę. Wszystkie korki były wyłączone. Wszystkie. Jakby ktoś specjalnie przeszedł i kliknął każdy pojedynczy bezpiecznik. To niemożliwe, pomyślałem. Nie ma takiego zwarcia, które wyłączy wszystkie korki naraz. Ktoś musiał to zrobić ręcznie. Ale kto? I dlaczego? Zacząłem włączać bezpieczniki jeden po drugim. Klik, klik, klik. Starałem się nie myśleć o tym, że stoję sam w ciemnej piwnicy stuletniej kamienicy o 4:00 nad ranem. Włączyłem ostatni korek. Żarówka w piwnicy zamrugała i zapaliła się. Słabe, żółte światło rozlało się po korytarzu. Odetchnąłem z ulgą. Zamknąłem szafkę. Odwróciłem się, żeby wracać. I wtedy zobaczyłem ślady. Na podłodze mokre ślady stóp. Prowadzące od kotłowni w głąb korytarza, w stronę starych komórek na końcu piwnicy. Ślady bosych stóp, wyraźne, mokre. Jakby ktoś wszedł tu ze śniegu albo z deszczu i przeszedł korytarzem. Ale w piwnicy nie było śniegu. Nie było wody. Było sucho, tylko wilgoć na ścianach. A ślady były świeże. Woda wciąż się lśniła w świetle żarówki. Serce zaczęło mi walić. Skierowałem latarkę na ślady. Prowadziły dokładnie w głąb korytarza, do części piwnicy, gdzie były najstarsze komórki. Te, których nikt nie używał od lat. Powinienem był wrócić. Powinienem był wyjść z piwnicy, wrócić do portierki, zadzwonić na policję, ale nie zrobiłem tego. Zamiast tego ruszyłem za śladami. Nie wiem dlaczego. Może ciekawość, może głupota, może myślałem, że to jakiś bezdomny, który wszedł do piwnicy. Nie wiem. Szedłem korytarzem, świecąc latarką. Ślady prowadziły dalej. Minąłem kolejne komórki, pomieszczenie z pralkami, stare składzisko. Powietrze było coraz bardziej stęchłe. Na końcu korytarza były trzy stare komórki. Nikt nie używał ich od dziesięcioleci. Drzwi ze starego drewna, pozardzewiałe zawiasy. Na jednych drzwiach wisiała stara tabliczka z numerem 17. To był numer tego samego mieszkania, tego, z którego dzwonił domofon. Ślady prowadziły dokładnie do tych drzwi i znikały. Po prostu się kończyły przy progu, jakby ktoś wszedł do środka i przestał istnieć. Dotknąłem klamki. Zimna, mokra. Jakby ktoś trzymał ją przed chwilą mokrą ręką. Pchnąłem drzwi. Skrzypnęły i otworzyły się. W środku była pusta komórka. Może 3 metry na 3. Gołe, ceglane ściany. Betonowa podłoga. W rogu stała stara, drewniana skrzynia zakurzona, pokryta pajęczynami. Nic więcej. Żadnych śladów, żadnej wody na podłodze. Skierowałem latarkę na skrzynię. Podszedłem bliżej. Była stara, przedwojenna może. Drewno spękane, metalowe okucia pozardzewiałe. Dotknąłem wieka.
I wtedy usłyszałem to. Szept, ledwo słyszalny, ale wyraźny. Czyjś szept tuż za moimi plecami. Tak blisko, jakby ktoś stał centymetry ode mnie. Odwróciłem się błyskawicznie, kierując latarkę za siebie. Nikogo. Pusta komórka, otwarte drzwi. Korytarz za nimi pusty. Ale szept był prawdziwy. Słyszałem go. Czułem czyjś oddech na karku. Wyszedłem z komórki tak szybko, że prawie się potknąłem. Zatrzasnąłem drzwi za sobą. Oddychałem ciężko. Serce waliło mi jak młotem. Cofnąłem się korytarzem, nie spuszczając światła latarki z drzwi komórki numer 17. Nic się nie ruszyło. Drzwi zostały zamknięte, ale mokre ślady na podłodze zniknęły. Po prostu nie było ich już. Sucha, betonowa podłoga, jakby nigdy nic tam nie stało. Odwróciłem się i pobiegłem. Przez korytarz, po schodach w górę, przez drzwi do piwnicy. Zatrzasnąłem je za sobą i oparłem się o ścianę, łapiąc oddech. Na klatce schodowej znowu świeciły się żarówki. Wszystko wyglądało normalnie. Cisza, spokój. Spojrzałem na zegarek. 4:23. Musiałem być w piwnicy prawie pół godziny, ale wydawało mi się, że minęło kilka minut. Wróciłem do portierki, usiadłem przy biurku. Ręce mi drżały tak mocno, że ledwo mogłem trzymać kubek z kawą. To, co zobaczyłem w tamtej chwili, do dziś nie potrafię tego racjonalnie wytłumaczyć. Siedziałem w portierni i patrzyłem w ścianę. Nie mogłem myśleć, nie mogłem się ruszyć. Po prostu siedziałem. Minęło może 15 minut, 20. Zegarek pokazywał 4:45. Za godzinę i 15 minut kończyła się moja zmiana. Najdłuższa godzina w moim życiu. Postanowiłem, że nie wychodzę z portierki. Ani na krok. Będę siedział tutaj przy zapalonym świetle i czekał do 6:00. Potem przyjdzie Kamil na dzienną zmianę i ja stąd wyjdę. Na zawsze. Ale budynek miał inne plany. O 5:00 zaczęło się na dobre. Najpierw winda. Usłyszałem, jak znowu rusza. Tym razem jechała w dół, z trzeciego piętra na parter. Patrzyłem przez okno portierki, jak klatka powoli opuszcza się w dół. Pusta. Zatrzymała się na parterze, dokładnie przed portierką. Drzwi klatki otworzyły się same. Metaliczny zgrzyt, stare zawiasy skrzypnęły i drzwi rozwarły się szeroko. Patrzyłem na puste wnętrze windy. Stara drewniana podłoga, popękane lustro na tylnej ścianie, żółta żarówka w suficie. I wtedy zobaczyłem coś w lustrze. Odbicie. Czyjeś odbicie stojące w windzie. Postać. Tyłem do mnie, zwrócona w stronę lustra. Ciemna sylwetka, niewyraźna, jakby zrobiona z cieni. Ale kiedy spojrzałem bezpośrednio do windy, było pusto. Nikogo tam nie było. Tylko w lustrze widziałem tę postać. Wstałem od biurku. Moje nogi ledwo trzymały. Wyszedłem z portierki na korytarz. Podszedłem bliżej windy. 2 metry, metr. Postać w lustrze stała nieruchomo. Teraz widziałem więcej szczegółów. Kobieta, długie włosy, mokra sukienka, jakby przemoczona wodą. Stała tyłem, nieruchomo. I wtedy powoli zaczęła odwracać głowę. Nie odwróciłem się. Nie czekałem, żeby zobaczyć jej twarz.
Po prostu cofnąłem się, wróciłem do portierki i zatrzasnąłem drzwi. Przez okno widziałem, jak drzwi windy powoli się zamykają. Klatka ruszyła w górę, pojechała na trzecie piętro i tam stanęła. Siadłem przy biurku. Cała moja koszulka była mokra od potu, mimo że w portiernia było chłodno. Oddychałem szybko, płytko. Wtedy zadzwonił telefon. Nie domofon. Zwykły telefon na biurku. Stara słuchawka z krętym kablem. Dzwonił głośno, ostro. W ciszy brzmiał jak alarm. Patrzyłem na telefon. Dzwonił i dzwonił i dzwonił. Podniosłem słuchawkę. Halo? Szum w słuchawce. Statyczny szum, jak ze starego radia. A potem usłyszałem głos. Kobiecy głos. Cichy, odległy, jakby dobiegał z bardzo daleka. Proszę mi pomóc. To wszystko, co powiedziała. Trzy słowa. Proszę mi pomóc. Kto tam jest? Zapytałem. Gdzie pani jest? Szum w słuchawce. Potem znowu głos, tym razem bliżej. Mieszkanie 17. Proszę przyjść. Zimno mi. I cisza. Martwa linia. Odłożyłem słuchawkę. Ręka mi drżała tak mocno, że ledwo trafiłem na widełki. Nie, nie pójdę tam. Nie idę nigdzie. Zostanę tutaj do 6:00 i potem wychodzę. Na zawsze. Spojrzałem na zegarek. 5:20. 40 minut do końca zmiany. Ale budynek nie był skończony ze mną. Usłyszałem kroki. Znowu. Na klatce schodowej. Tym razem z parteru w górę. Powolne, ciężkie kroki. Stare drewno skrzypiało pod każdym krokiem. Ktoś szedł po schodach. Wyjrzałem przez okno portierki. Nie widziałem nikogo na schodach, ale kroki były wyraźne. Pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie. Zatrzymały się przed mieszkaniem numer 17. Cisza. Potem usłyszałem, jak ktoś otwiera drzwi. Stare zawiasy zaskrzypiały. Drzwi otworzyły się i zamknęły. I wtedy przez cały budynek przeszedł dźwięk. Nie potrafię go opisać. To był jakby płacz. Kobiecy płacz, ale zniekształcony, rozciągnięty, nieludzki. Dobiegał z trzeciego piętra, z mieszkania 17 i roznosił się echem po całej klatce schodowej. Trwał może 10 sekund, potem ucichł. A potem zaczęły się zapalać światła, jedno po drugim. W mieszkaniach. Widziałem przez okno, jak kolejne okna kamienicy się zaświeciły. Pierwsze piętro, drugie, trzecie, czwarte, wszędzie. Mieszkańcy się budzili. Słyszałem, jak otwierają się drzwi mieszkań, głosy na korytarzach. Ktoś krzyczał, ktoś płakał. I wtedy zadzwonił domofon. Nie jeden przycisk. Wszystkie. Cały panel się zaświecił. 24 przyciski, 24 czerwone lampki. Domofon dzwonił jak szalony, przenikliwie, bez przerwy. Wstałem od biurku, musiałem coś zrobić. Ludzie się budzili, wychodzili na korytarze. Musiałem ich uspokoić, powiedzieć, że wszystko w porządku, że to tylko... Tylko co? Co im powiem? Wyszedłem z portierki. Na klatce schodowej było już kilka osób. Pan Kowalski z drugiego piętra, pani Nowak z pierwszego, student z czwartego. Wszyscy w piżamach, przerażeni. Co się dzieje? Krzyczał Kowalski. Słyszeliście ten krzyk? Uspokójcie się proszę, powiedziałem. Już sprawdzam. Wracajcie do mieszkań. Ale oni nie słuchali. Coraz więcej ludzi wychodziło na korytarze. Klatka schodowa wypełniała się głosami i wtedy zgasło światło. Znowu. Całkowita ciemność, krzyki, panika. Ludzie krzyczeli w ciemności. Słyszałem, jak ktoś upadł na schodach. Włączyłem latarkę. Skierowałem światło w górę.
I zobaczyłem ją na trzecim piętrze, przy barierze. Stała nieruchomo i patrzyła w dół, na mnie, na wszystkich. Kobieta w mokrej sukience, długie włosy zasłaniały twarz. Woda kapała z jej ubrania na podłogę, robiąc kałuże. To była ona, ta sama, którą widziałem w lustrze windy. Wszyscy ją zobaczyli. Krzyki ucichły. Wszyscy stali w ciemności i patrzyli w górę, na tę postać. Ona nie ruszała się. Stała i patrzyła, a potem powoli zaczęła iść w naszą stronę, do schodów, w dół. Ludzie zaczęli uciekać. Krzyki, panika, tłok przy wyjściu. Kowalski przewrócił się, Nowak mu pomagała. Student biegł do drzwi. Ja stałem i patrzyłem, jak ona schodzi. Powoli, krok po kroku. Mokre stopy zostawiały ślady na drewnianych schodach. Drugie piętro, pierwsze, parter. Zatrzymała się 3 metry ode mnie. Światło latarki drżało w mojej ręce. Widziałem ją wyraźnie. Sukienka z lat 20., przedwojenna. Włosy mokre, czarne. Twarz. Jej twarz była blada, prawie biała. Oczy zamknięte, usta lekko otwarte. I wtedy ona przemówiła. Mieszkanie 17. Nie zapominajcie o mnie. Jej głos był cichy, szept, ale słyszałem każde słowo. Nie zapominajcie. I zniknęła. Po prostu przestała istnieć. Między jednym uderzeniem serca a drugim. Tam, gdzie stała, została tylko mokra plama na podłodze. Światło wróciło, żarówki zamrugały i zapaliły się. Klatka schodowa była pusta. Mieszkańcy uciekli do swoich mieszkań albo na ulicę. Stałem sam i patrzyłem na mokrą plamę. Powoli zaczynała wysychać. Spojrzałem na zegarek. 6 rano. Koniec mojej zmiany. Wróciłem do portierki. Zapakowałem swoje rzeczy. Książkę, kubek, telefon. Zostawiłem klucze na biurku. Napisałem w książce dyżurów. 6:00. Rezygnuję ze stanowiska, przyczyny osobiste i wyszedłem. Na zawsze. Kamil przyszedł o 6:10. Zapytał, co się stało. Powiedziałem, że nie mogę dłużej tu pracować. Nie pytał więcej. Wyszedłem z kamienicy o 6:15. Był mroźny styczniowy poranek. Śnieg lekko padał. Kazimierz budził się do życia. Odwróciłem się i spojrzałem na budynek. Stara, przedwojenna kamienica. Piękna, solidna, stuletnia. Na trzecim piętrze, w oknie mieszkania numer 17, stała postać i patrzyła na mnie. Kobieta w ciemnej sukience. Odwróciłem się i odszedłem. Nigdy więcej tam nie wróciłem. Później sprawdziłem historię budynku. Kamienica przy Józefa została zbudowana w 1920 roku na miejscu starego cmentarza żydowskiego z XVII wieku. Podczas budowy znaleziono szczątki, ale budowę kontynuowano. W 1924 roku w mieszkaniu numer 17 znaleziono ciało młodej kobiety. Utonęła w wannie. Nigdy nie ustalono, czy to był wypadek, samobójstwo czy morderstwo. Nazywała się Zofia. Miała 23 lata. Od tamtej pory kilkunastu portierów i strażników pracowało w tym budynku. Większość rezygnowała po kilku miesiącach. Podobno wszyscy zgłaszali dziwne dźwięki, zjawiska, widzenia, ale nikt nie mówił o tym głośno, bo kto by uwierzył?
Ja przez 5 lat myślałem, że to tylko opowieści, że to przesądy starych ludzi, że nie ma takich rzeczy. Ale tej nocy zrozumiałem. Niektóre miejsca pamiętają, niektóre budynki nie zapominają i cokolwiek tam zostało, cokolwiek wciąż chodzi po korytarzach kamienicy przy Józefa, nie chce być zapomniane. Nie zapominajcie, powiedziała. I ja nie zapomniałem. Do dzisiaj, prawie rok później, pamiętam każdy szczegół tamtej nocy. Każdy dźwięk, każdy obraz, każde uczucie. Czasem jadę przez Kazimierz i widzę tę kamienicę. Wciąż tam stoi, piękna i spokojna w świetle dnia. Ludzie wchodzą i wychodzą, życie toczy się dalej. Ale wieczorami, kiedy zapada zmrok, widzę światła w oknach i czasem, bardzo rzadko, widzę postać w oknie mieszkania numer 17. Stoi tam i patrzy na ulicę. Czeka, nie wiem na co. Może na kogoś, kto ją usłyszy, kto nie zapomni. Ja nie zapomniałem, Zofio, i nigdy nie zapomnę.